Dobra.
Siema, witam wszystkich w filmie druga część flopy. Także trochę was ominęło, bo mamy osiemset milionów kasy. No, właśnie. Kupione parę nowych rzeczy. Zrobiliśmy jeden ending. I, i jeszcze pokażę wam naszą farmę.
Zabiliśmy też farmie Pingusa,
No.
która była przepotężna.
No patrzcie, jakie piękne.
No. I zarabiamy z jednej takiej farmy pięćset tysięcy.
No to bardzo dużo. Jesteśmy teraz bogaci. Na początku flopa była takim darmozjadkiem, a teraz to ona, a teraz to my z niej żyjemy. A właśnie, podniosłeś czynsz?
Nie da się.
A, a ile teraz zarabiamy? Jakieś pięćset tysięcy.
Nie chodzi o to, ja nie mogę odebrać, nie mogę z nim porozmawiać.
A no faktycznie. Ja też w sumie. Ale on nam nie daje jednego miliarda. Może wyczerpaliśmy. Chociaż nie wiem. Ale i tak nam dawał trochę mało.
No. Elektrycznie jeden dolar zjada jeden, jeden milion.
No właśnie.
Jeszcze nie dawaj flopy, jeszcze nie dawaj, jeszcze nie dawaj.
Dobra. Dobra, mleczko.
Zaraz kupię małego cheatera.
No. Żeby nam gry nie wywalił. Dobra. No i co? Teraz widzisz, jak szybko zarabia? Jesteśmy bogaci. Jeszcze chwilę i będziemy zarabiać więcej niż Elon Musk.
Już sto milionów mamy.
Hmm.
O kurde. Musimy, za, musimy pozbierać na e- akcelerator szczątek. Czy nie szczątek, tylko cząstek. Za...
Właśnie też na, właśnie też na to patrzyłem. Teraz pięć
Chłopie, jeden miliard za meteoryta. To po jednym...
To ja mam
Mm. To po jednym... To dosłownie po jednym deszczu meteorytów już to się nam podwójnie zwróci.
meteoryty.
Dobra.
Będziemy bogaci. Zbieraj hulajnogę. Już mam cztery meteoryty, bro.
Uuu. Musimy zarobić więcej niż Elon Musk kiedykolwiek w życiu zarobił. Już mamy jeden miliard.
Oj, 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 oj. Jeszcze, jeszcze pięć razy tyle.
To, to po co, to po co Flopie darowizna za tysiąc robuxów, jak ona zarab, jak ona za tyle ile zarobiliśmy, to ona kupi całego Robloxa i nieskończoność robuxów. Ale cute.
No.
Fertilizer, dobra, grow. I kolejny fertilizer. I mleczko. Czym... O, mam kość, możemy oswoić wilczka. O, idę do... Idę do wiedźmy z tym, z, z grzybkiem.
Dobra.
O, liścik. Spójrz za siebie. <laughs> Nic nie widzę.
Widzisz tylko nasz piękny dom.
No właśnie. Dobra, oswajam wilczka. Wilczek, chodź tu. Dobra, oswojony jest, teraz jest nasz.
No i gdzie ta wiedźma? Tu jest, dobra. Grzyb. Kupuję eliksir szybkości. Dobra. O, przyspieszyłem. O, najazd bandytów. No to nic nam nie zrobią.
Ej, ale tylko co odkryłem. Że jest wiadomość, jest wiadomość, yy, zobacz za siebie.
No to.
Jest okno.
Faktycznie, ale oni przychodzą już jakoś dwie, jakąś trzydzieści sekund po tym, jak się spojrzę za siebie.
No tak, ale szybko
No. Uuu, Flopa ma już dwadzieścia pięć lat i piękne skrzydełka.
Widzę. Chodź.
To już jest mega stara.
Fajnie wygląda. Fajnie wygląda. On.
Zespół badawczy sprawia, że akcelerator dwa, o. Duplikator przedmiotów za pięćset miliardów. Ołtarz.
Jak, jak będziemy mieć duplikator przedmiotów, to będzie...
To możemy podwoić wszystko.
Ale nie, będziemy mogli duplikować meteoryty. Przez to będziemy sprzedawać te meteoryty. Będziemy dostawać pieniądze, nieskończone pieniądze.
Uuu.
Czekaj. Czy to a kostkę czasu też da się zduplikować?
No a po co nam więcej kostek czasu w sumie?
Żeby mieć wszystkie endingi.
No, no ale są tylko dwa, są tylko dwie rzeczy za to coś. Jest jeszcze jakiś ołtarz, który cały czas spamuje niby za tylko pięćset dolców.
Ej, Franek, znaczy, no, chodź tutaj, chodź tutaj za dom.
Co?
Coś ci pokażę.
No idę.
No chodź, tutaj, tu, tutaj, do, do szklarni.
No idę.
I bądź za szklarnią, no bądź tutaj, no, patrz.
No.
No, no to nie, nie wchodź, nie wchodź do środka. Patrz na mnie.
No patrzę. O, o!
A jeszcze do domu wejdę. Patrz, przez okno.
A jaką to emotką?
A nie, tutaj się Eden Fran. Eden Nie, tutaj się już nie da.
Jeden.
Nie, tutaj się już nie da. No wiadomo. Meteoryt Shower. Jesteśmy bogaci.
No.
Newsowe. Dzięki. Super wiadomość.
Dwa. Mi nie działa.
Oj, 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 zginąłem. Czekaj. Nie, straciłem wszystkie meteoryty. No nie.
Dobra, to ja idę też ich poszukać.
Jak zginiesz, to stracisz wszystkie meteoryty, czyli stracimy jakieś pięć milionów.
Dobra, zbieraj te meteoryty, tyle ile się da.
O nie.
O, jest, już mam pierwszy.
O no.
Mam, mam pierwszy.
Nie, ja tego timecube'a chowam. Bo ja nie chcę. Bo ja nie chcę na to.
Tam jest. No, mamy z nim złe wspomnienia, jak nas zamknęli w jakichś czarnych backroomsach. Czy czarne ba...
Nie dało się w ogóle wyjść.
No, trzeba było resetować grę. Ale postęp mieliśmy. I przy okazji nam się zresetował ending. Ma mamy nowy ending.
No.
Ile już tych meteorytów? Trzy? To, o, to, to razem mamy trzy.
Ja mam dwa. No to nice.
Ja mam dwa jabłuszka, ty masz trzy jabłuszka, mamy pięć jabłuszek.
O, the traveling, the traveling merchant appears every three day. Okej.
Eee...
To jest ten taki chłop, co, co wchodzi ci do domu i coś chce ci sprzedać.
O, dobra.
Pay money to gangster
No. Dobra, fish. Floppa.
Fishing.
Fishing. Nam, nam, nam. Dori, dori, dori.
Dori, dori, dori.
Meteorytem floppy. Dori, dori, dori.
Ej, pa, pa, zobacz na siebie.
No.
Zobacz na tą... Patrz, gdzie ja jestem.
U, jesteś na wysokiej wieży.
Patrz, tańczymy. Tu, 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 tu.
Próbuję tu wejść, no ale coś mi nie idzie. Trzeba być jakimś mistrzem parkouru.
Nie, po prostu patrz, tak?
O.
Na zmianę musisz. Dobra, chodźmy tutaj do domu. I one noodles, one, one tomato. Dobra, kupujemy dużo beef, dużo tomatoes, dużo bread, znaczy
Mleko, ja kupuję mleko.
Wypełnij miskę. Mam, mam mega dużo mleka, tak mega, mega dużo.
Ja też.
Duży zapas będzie.
Ale ten hajs się nie kończy.
No, zaraz nas będzie stać na tą maszynę. Dobra.
A może włączę autoklik... Mam pomysł. Włączę autoklikera i kliknę jak najwięcej mleka.
O chłopie. A może, a może autoklikera klikając na flopę?
Nie, to trochę bez sensu. Wiedziałem, jak myślisz.
Sugar. Przecież nie jest sugar do niczego potrzebny. Mam nadzieję, że dadzą nam jakiś nowy przepis. Mleko, dobra, uzupełnij naczynie.
Dobra, wiem, chyba wystarczająco mleka.
Spiryt.
Ile ja mam mleka? Flopa, jesteś bogaty w mleko jak coś.
Mamy zapas, mamy zapas mleczka.
Myślę, że, no, myślę, że nowa re receptura, ale to jest ta sama.
Ej, czemu, ej, czemu ten jedzenie flopy nie jest w sklepie z, sklepie z jedzeniem?
Mamy... Nie wiem. Dobra, kupuję dużo jedzenia dla Flopy.
No ale przecież pokojówka to ogarnie wszystko.
No właśnie, ale no w sumie nie wiem po co. Urhat. Rumek.
No i co, sprzeda nas, nam coś ten gość? Ale jesteśmy bogaci.
Kto?
Już nam mało ten... Y, brakuje, żeby tego... Y, głupi bingus.
Dobra, dobra. Ja, ja kupię, ja kupię, ja kupię tego. Wiesz co.
No.
Ten Accelerator.
I potem zespół badawczy trzeba kupić. Naszym celem na ten odcinek będzie duplikator przedmiotów. I wtedy właściwie już zakończymy całą serię.
No.
Dwie, dwa odcinki z całej serii. Nieźle. Dobra, kupuj, już nam mało brakuje.
No dawaj. Jeszcze chwila. Trzy, dwa, jeden. Kupiłem! Mamy, gdzie ten accelerator?
Nie wiem. Oszukali nas.
Panie, gdzie ten akcelerator? Jest, dobra, jest. Meteor.
Dobra. Meteorite, wrzucaj.
Jeden.
Bierz tego. Dobra, już jest, Ash. Bierz to. No, no już mamy kolejne trzy miliardy. Teraz a z deszcz meteorytów ten, ten ze złego zabijającego eventu zmienił się przychód kasy.
Dobra, kupuję. Teraz za ten hajs to mam, kupuję bardzo dużo kiełbasów.
Bratku. Czy ty se serio autoklikera ustawiłeś?
Na flupę.
No stary, no nie będziesz miał... Tak to będzie, to ty nie będziesz miał w ogóle tego. Nie będziesz miał miejsca na nic.
Mam, będę mieć miejsce, bo to jest nieskończone miejsce.
No jak to nieskończone? Serio?
Ja mogę, ja mogę sobie tak nawet, teraz mogę iść spać.
Aha.
Będzie się cały czas kupować.
Stary, wyzerujesz nam całe konto. Uwaga, uwaga, nowe wiadomości. Sławny bilioner nazywający siebie ten posiadaczem floppy. Ten, ten jest bardzo szalony i zbankrutował. Otóż nie, pos- nie poszedł do kasyna. Poszedł, kup, kupił, kupił światowy zapas jedzenia dla kotów. I teraz cały, i teraz cały świat, ten, ca, na świecie jest bardzo dużo głodujących kotów. Ale ten mężczyzna, a ten postanowił, że wykarmi swoją floppę.
Ej,
Co? O nie, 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 nie. A ty, a ty coś ugotuj, bo gotowanie daje bardzo dużo tego.
ej.
Uwaga, zamierzasz, czy zamierzasz swojej flopie dać trylion paczek jedzenia?
Dobra, tomato.
Mógł pan nakliknąć chociaż.
Ale tomato.
Dori, dori, dori.
Nie, bo moja flopa jest strasznie lena i on, ona je, on je jak gorlok.
Mhm.
Więc trzeba, trzeba więcej, jeszcze więcej jedzenia.
Muszę się z panem zgodzić. Pana Floppa to jakiś totalny gorlok.
A, a, a jeszcze są te yy,
No.
dzieciaki flopy. Jak, powiedz mi, jak to wszystko wykarmić, jak cały czas kupować jedzenie?
No.
O.
Ale nie aż tyle paczek. Już chyba z miliard pan tych ka pa kaczek, Boże. Kupił pan miliard kaczek.
Mm. Boże.
Proszę pana, wszystko pan przegr- teraz e, przez pana cały ten sklep, zoologi- sklep zoologiczny stał się naj, najbogatszym sklepem zoologicznym na świecie. Teraz wszyscy jego pracownicy nie muszą i cała ich rodzina nie musi pracować ani godziny więcej.
Nice.
Dobra, nakarmiłaś floppę? Dobra.
Floppy hajs będzie atak, będzie atak.
A kiedy deszcz meteorytów? Chcemy kasę. Kasa, kasa, sahur. La casa bu.
Dobra. Kupuję dużo mleczka dla Floppy.
Ja już mam dużo mleczka.
No, dobra, to trzeba więcej kupić. No, czy na pewno nie wyżywi się miliardem paczek, paczek jedzenia i za miliardami mleka. Trzeba chociaż pięć miliardów, pięć miliardów mleka.
Proszę pana, czy, czy dobrze, czy dobrze pan tu wpisał, że chce, że chce pan, żeby pana kot odziedziczył pięć sklepów zoolo-, zoologicznych, najlepsze premium steki i dostał jeden miliard paczek karmy do końca swojego życia, tak?
Oczywiście, że tak.
No i riz.
I komputer mi się przegrzewa.
Nie chcę, żeby cię wywaliło, bo jak ciebie wywali, to mnie wywali.
Ej, za mało mleka, za mało mleka. Jeszcze troszeczkę. Dobra, chyba tyle. Chyba tyle wystarczy. Mam całą inwenturę w tym mleku. <laughs> Mleko, dużo, dużo mleka. Teraz musimy kupić więcej jajek. Niedługo zbankrutujemy.
Bardzo niedługo.
Nieprawda. Koty dobrze się zarabiają.
Mm, faktycznie. Nasza Floppa Company zarabia dużo, dużo. Dużo money, money.
Ej, nie mówiłem, że będzie najazd?
No mówiłeś, tak mówiłeś.
Zabijamy ich.
Bum. Mi się gra zlagowała, nie gadaj, że... A nie, jednak nie.
Let's go.
Jakiś inkubator. Na pewno chcesz to wszystko zjeść, jeść. Bo nie wiem, czy na pewno, nie wiem, czy na pewno nie będziesz za głodny. Jak myślisz, czy Flopa na pewno zje te, to, to będzie ten yy, najedzona? Zje jakiś miliard jajek, yy, dwa miliardy, dwa miliardy mleka wypije i trzydzieści miliardów paczek karmy.
Mm. Tak. No, myślę, że tak.
No, jak tyle przecież ona to zje w sekundę.
W nanosekundę.
W nanotysięczną milisekundę.
No rel. Dobra, nakarmiłem naszą floppę spaghetti, żeby była szczęśliwa. Ale ona nie chce zjeść. Dobra, spaghetti błale. Dobra, głaszczę floppę, jest bardzo zadowolona.
Więcej jedzenia, więcej jedzenia. Ciekawe, kiedy zacznie mnie już lagować.
Um, stary, czemu, powiedz mi, czemu my zarabiamy, czemu my zarabiamy miliony na sekundę, ale żyjemy w takim malutkim domeczku?
Nie wiem.
No patrz, no.
Jakim, jakim cudem, cudem te koty się tu mieszczą w ogóle? To nie mówili mi.
No tutaj malutka ściana, tutaj taka roślinka. Tutaj maszyna do nawozu. Tutaj jakiś dywan.
Wcale malutko.
A tutaj półka. No i parę rzeczy. No, no powinniśmy upgrade'ować swoją chatę. Dobra, deszcz meteorytów powinien być. Ej. Dobra, chyba na razie tyle. Chyba już będziemy kończyć tą serię, jak kupimy ten zespół badawczy. Bo to będzie za długo trwać, żeby to wszystko uzbierać. I będzie też... A jak podzielę to na następny odcinek, to będzie, będzie to już miało sensu. Dobra, no i co? Mm, mamy to.
No ja kupuję jakieś miliardy tysięcy nudli.
Bratku.
Dobrze. Ja tymi nudlami y, wykarmię <coughs> lub y, Chiny. Chi, tak, Chiny. Znaczy, flop, y, Chiny, tak, Chiny. Oczywiście wy, wykarmię flopę.
Co?
E, nie no, Chiny wykarmię, oczywiście, tak, tak, całe Chiny, całą Europę, wcale, wcale to nie pójdzie wszystko na flopę. Nie, nie wszystko pójdzie na flopę.
Proszę pana, to się dalej nagrywa.
Oj, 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 znaczy, to, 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 był taki, to był taki żart. To oczywiście nie pójdzie na ale koty.
No. Nasz współlokator już jest taki bogaty, ale dalej nie płaci nam miliarda.
No.
Co to ma być? Podnosimy je, jego czynsz. Co z tego, że, co z tego, że on jest, już jest zadłużony, bo musiał nam płacić miliony. Ten goni go, ten goni go lichwiarz, t, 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 saur. Ten, a my zarabiamy miliardy dziennie, ale i tak będziemy od niego wyciągać.
No, dobra, jeszcze kupię bardzo dużo tomatoes. Jeszcze muszę kupić bardzo dużo tomato, bardzo dużo sera, bardzo dużo chleba, chleba, tak, chlebek.
Chleb. O! Dobra, najazd bandytów. Muszę wam coś ogłosić, widzowie. Napisać hashtag floppa. W komentarzach, tak, w komentarzach, tak będzie. A tak po drugie to podsumowanie. Ten, zarabiamy miliony, ale i tak wy-, wyciągamy od swojego biednego współlokatora. Mamy ochroniarzy, ten, ale mimo tego żyjemy w, jakiej, w jakiejś małej chatce. I jesteśmy mega bogaci. Kupiliśmy gigantyczny zapas jedzenia na całe życie. Wyżywimy cały świat, znaczy, znaczy całą floppę. Znaczy, czekaj, Chiny wyżywimy, tak? No. No i faktycznie, mo-, może wyżywimy cały świat, ale dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent pójdzie na floppę. No, no to jak jesteśmy już tacy bogaci i wszystko, to ja się żegnam, papa.